Witajcie, moja niesamowita przygoda z komiksami Toma Kinga wciąż trwa po przeczytaniu Kryzysu Bohaterów, Vision, Mr. Miracle, Omega Man. Zachwycony tymi historiami nie mogłem ominąć jednej z naszych świeżych, nowych premier właśnie z komiksem Toma Kinga. Zapraszam Was na niesamowitą podróż, kolejną zresztą od mistrza serii limitowanych Toma Kinga, a komiksem tym jest Człowiek Cel. Wydany oczywiście w Polsce przez Egmont. Scenarzysta, jak wspominałem, wspaniały, wybitny Tom King, ilustrator również wybitny Greg Smallwood. Mamy 384 strony, więc jest to całkiem taki sporej grubości komiks. Wydane z serii DC Black Label pod koniec roku 2024. No i oto nasz wspaniały komiks. Już sama okładka robi naprawdę spore wrażenie. Mamy naszego głównego bohatera oraz ręce innych superbohaterów, które celują w niego. No ale w końcu to człowiek cel. DC Black Label. Grzbiet taki, można powiedzieć, całkiem zwyczajny. Widać od razu, że jest to właśnie dość gruby komiks. Tak, no i zobaczmy, jak to wygląda w środku. No tutaj Smallwood bawi się mocno kolorami. Te prace są naprawdę świetne. Kreska naprawdę potrafi rozbroić. No i żeby tutaj za bardzo nie zdradzać, to przewińmy do końca. A na końcu mamy oczywiście galerię prac. No i jako, że tutaj mamy wielu superbohaterów, plus właśnie Człowiek Cel, no to też i mamy właśnie w tych klimatach.
Poza galeriami nie ma chyba tak naprawdę nic, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, no tutaj już jest koniec. Oczywiście twarda okładka, jakby ktoś pytał. I jak widać, mamy oczywiście też laminat, to jest częsty zabieg w komiksach wydawanych przez Egmont, przynajmniej z DC. Zanim przejdziemy do tego komiksu, chciałbym odpowiedzieć na pytanie, kim tak naprawdę jest człowiek cel. Human Target, a dokładnie Christopher Chance, zadebiutował w Action Comics w 1972 roku, ale przed nim był jeszcze inny człowiek cel, Fred Venable, który pojawił się w Detective Comics już w 1953 roku. W skrócie jest to detektyw, ochroniarz oraz mistrz kamuflażu. Dlaczego jednak człowiek cel? Ponieważ wciela się on w osoby, którym grozi zamach na ich życie. Przyjmuje ich tożsamość, biorąc na siebie całe niebezpieczeństwo, jednocześnie starając się odkryć oraz zneutralizować zagrożenie. Jest więc bystrym detektywem z umiejętnościami aktorskimi wytrenowanym w sztukach walki. Warto też dodać, że postać ta dorobiła się dwóch seriali, jeden z premierą w 1992, a drugi w 2010 roku. Pojawił się również gościnnie w serii Arrow. No to przejdźmy do fabuły. Christopher wykonuje zlecenie od samego Lexa Luthora. Przypadkowo jednak przyjmuje truciznę za Lexa. I to nie byle jaką truciznę. Zostaje mu 12 dni życia. Christopher postanawia wykorzystać swoje ostatnie dni przed śmiercią na znalezienie sprawcy wydarzenia. W sumie można by powiedzieć nic specjalnego. Znowu ktoś próbuje zabić Lexa Luthora. Wszystko jednak nabiera kolorytu, gdy dowiadujemy się, że głównymi podejrzanymi są superbohaterowie Międzynarodowej Ligi Sprawiedliwości. Batman, Marsjański Łowca, Blue Beetle, Booster Gold, Guy Gardner, Fire, Ice, Red Rocket i Gnort. Czy naprawdę ktoś z tak zwanych dobrych mógłby próbować zabić, nawet jeśli chodzi o Lexa Luthora? Każdy rozdział to jeden kolejny dzień, kolejne śledztwo, w którym Chance konfrontuje się z członkami Ligi Sprawiedliwości. King ponownie bawi się w psychologa, prezentując w niesamowity sposób mniej znanych nam bohaterów. W tej historii jest ogrom wspaniałych sytuacji oraz inteligentnych, przemyślanych i bardzo oryginalnych pomysłów. Telepatyczna walka głównego bohatera z marsjańskim łowcą, oszukanie Guya Gardnera czy spotkanie z Gnortem oraz wiele, wiele innych. Do tego dochodzi romans, a akcja w pewnym momencie zmienia swój tor.
Tak, Tom King sam łamie swój własny schemat. Ze zwykłego śledztwa przechodzimy w bardzo mroczne tajemnice bohaterów. Na koniec nie mogę pominąć tematu przepięknej, artystycznej strony wizualnej. Greg Smallwood wykonał kawał rewelacyjnej roboty. Dostajemy tu rysunki oraz świat stylizowany na latach 50. i 60. Chance wygląda niczym James Bond z lat 50. Przedstawiony świat mieni się w pastelowych kolorach. Rysowane w realistyczny sposób postacie robią olbrzymie wrażenie i nabierają realizmu. Cóż mogę powiedzieć? Tom King znowu dowozi, znowu zabiera się za mniej popularne postacie, mniej popularnych bohaterów i wynosi je ponad wyżyny. Człowiek Cel to kolejna wspaniała, limitowana seria z rąk tego mistrza, z rąk Toma Kinga. I to tyle na dzisiaj z mojej strony. Do zobaczenia z następnym komiksem.